Trzeci raz to nagrywam, ale w końcu będzie tak jak trzeba. Kosz do sztyc. Wiecie, co to sztyca, czyli podpora do podpierania stropu. Włożona do kosza, czyli metalowego pojemnika z czterema uszami. Łapie się go za cztery haki, cztery uszy i podnosi do góry. Ale wypadek w Wrocławiu to tak. Pozbierano sztycę ze stropu, wrzucono do kosza i taki kosz transportowano na dół, bo to ważne. Tu niestety było trochę jakby przekłamania. I teraz, gdy transportowano na dół, to jeżeli żuraw stoi na placu, mamy budynek, a samochód jest za budynkiem, no to już chyba wiecie, co się stało. Podawany kosz zjeżdżał na dół, była komenda jedź, no to pojechał. Ale jeżeli jest ogrodzenie, barierki i takie inne rzeczy, to sztyca zahaczyła o elementy BHP i dlatego kosz się przesunął, przekrzywił, tak to można nazwać. Jeżeli przekrzywił, a nie było taśm, takie jak są na przykład oryginalne, gdy takie sztyce przywożą, to wtedy jest taka taśma metalowa wiążąca całość, nie pozwalająca tym sztycom się wysunąć. Tu, jeżeli się oparły, to poleciały. Poleciały na człowieka na dole, który miał to w tym przypadku odbierać. Co ważne, trzeba podkreślić. Nawet jeżeli miał odbierać, to niestety stał na dole na samochodzie. Jeżeli tam stoi, to nie ma drogi ucieczki. Co prawdaż nie jest to, jak widać na filmie, plandeka, ale zawsze jesteśmy wyżej, czas ucieczki jest inny. Drugie, przepis o tym, żeby nie stać pod transportowanym ładunkiem, też mówi jasno i teraz wiecie, dlaczego się nie stoi pod transportowanym ładunkiem. Może być złośliwość rzeczy martwych, mogą się urwać pasy, może cokolwiek się stać. I w tym przypadku się stało. Niestety ofiara tragiczna, ale może przestroga także dla innych, że to operator jest decyzyjny. Jeżeli nawet, bo to już jest któryś przypadek, tak samo jak sztyce te, które postawione w Świnoujściu na samochodzie, też była taka sytuacja, też o niej mówiłem.
Żeby zamontować w żurawiu klimatyzator, no to jak mówiłem 1000 zł, to przesadzaliście, że no nie, ale 30 w niektórych Liebherrach. Oferta była przez firmę zakładającą 1300. No to jeżeli klimatyzator to 1300, no to system kamer to już będzie w ogóle tragedia, żeby w ogóle o nim wspominać, żeby takie coś zamontować. W tym momencie musimy współgrać z hakowym i sygnalistą. Co też zawodzi, jak wiele razy chłopacy poddają pod dyskusję, że ich jakość jest niska i dlatego trzeba właśnie zwrócić uwagę, żeby to byli hakowi i sygnaliści dobrze wyszkoleni. Przy ostatnich <clears throat> niesnaskach z powodu 8 godzin padła też propozycja tandemu, o której już wspominałem u siebie na filmach. Jeżeli operator chce pracować nawet swoje 16 godzin, jak to twierdzą, że potrzebują tyle, to żaden problem, może 8 godzin zrobić tu i będzie wszystko zgodne z rozporządzeniem, a po 8 godzinach zejść na dół. Wtedy operator, który był na dole i był hakowym lub sygnalistą, zmienia tego, który był operatorem. I obaj mają swoje godzinki, jeżeli tak ważne dla Was są je trzepać. I jest to zgodne z rozporządzeniem. A wtedy pośrednik na taką budowę daje dwóch operatorów, którzy łączą sobie funkcję operatora, sygnalisty, hakowego. Oczywiście nie robią tego za jednym razem, bo to w rozporządzeniu jest zakazane, ale jeżeli skończy pracę tu jako operator, to na dole może iść pracować jako sygnalista. Nie będę rozstrzygał, czyja to wina, <clears throat> ale jeżeli ładunek jest poza budową, poza wzrokiem operatora, no to już ktoś inny na to jakby za to odpowiada. W tym momencie do końca powinniśmy być decyzyjni. Jeżeli widzimy, że coś się dzieje, to też możemy to powstrzymać. Jeżeli widzimy. Jeżeli nie widzimy, no to przykro. Sprawę bada prokuratura. Zamieść pod dywan już nie zamiotą, bo no już jest powiedziane, już poleciało w serwisie informacyjnym, już poleciało u mnie, więc teraz nie będą mogli jakby zamiatać pod dywan. Czego nas uczy ta historia? Że zapieprzanie nie zawsze się opłaca. I zawsze powinno być jednak zwrócona uwaga na to wszystko, że nawet jeżeli mamy presję czasu, to niestety, ale są zasady BHP, które dobitnie były w tym momencie pokazane, że są zasadne I ich trzeba przestrzegać. Jeżeli ktoś sobie myśli, że ja mam paranoję na temat BHP, no to wczorajszy przykład chyba zmieni jego zdanie. A jak nie, to jeżeli jest oporny, to niech sobie twierdzi. Ale reszta wyciągnie zapewne z tego wnioski, gdyż operator hakowy, sygnalista, budowlańcy mogą sobie pracować szybko, ale jednak muszą myśleć. Z mojej strony kondolencje dla rodziny ofiary, ale nie musiało tak być.